Halo?
Hej, co tam?
Mam mały problem. Mógłbyś przyjść?
Sorki, nie mogę. Kupuję ubrania.
No to pospiesz się i przyjdź tu.
Jakoś nie mogę ich znaleźć.
Jak to nie możesz?
No nie mogę, tu jest tylko zupa.
Jak to tylko zupa?
Tak to, tylko zupa.
Więc wyjdź z działu z zupą!
Dobra, nie musisz się na mnie drzeć. Tu jest więcej zupy.
Jak to więcej zupy?
No po prostu więcej zupy.
Ech, idź do następnej alejki.
Tu nadal jest zupa.
Gdzie ty właściwie jesteś?
Jestem przy zupie.
Jak to przy zupie?
No jestem przy zupie.
W jakim sklepie teraz jesteś?
Jestem w sklepie z zupą.
Dlaczego kupujesz ubrania w sklepie z zupą?
Pierdol się.